Skąd pani przyjechała?
Z Bydgoszczy, okolic Bydgoszczy.
Dlaczego pani przyjechała? Co pani leży na sercu?
Polskie rolnictwo, polscy konsumenci, wszyscy Polacy. Polska racja stanu, polskie szkoły również, polskie dzieci.
Jest pani rolniczką?
Między innymi także.
I jak ocenia pani sytuację swojego gospodarstwa na ten moment?
Widzę, jak sytuacja wygląda w tej chwili, co jest planowane, co jest wtłaczane w system europejski, jak to wygląda, jeżeli chodzi o obronę danej sytuacji przez polski rząd, jakie są blokady od strony Unii Europejskiej. No i naprawdę my Polacy i Europejczycy powinniśmy wstać i powiedzieć stop temu wszystkiemu. Zatrzymać tą machinę.
W jakich barwach widzi pani przyszłość swojego gospodarstwa?
Oczywiście biało-czerwonych.